Rozruch pompy ciepła Stiebel Eltron S H P dwieście. Chciałbym Państwu pokazać, ile faktycznie energii zużywa pompa ciepła do, ciepłej, do produkcji ciepłej wody użytkowej, dwieście litrów, ale agregat jest ten sam w trzysetce, także pobory będą takie same. Napięcie mamy około dwieście dwadzieścia voltów. Na wyświetlaczu pompy mamy nic, czyli wyświetla nam tylko litry, bo jeszcze nic nie, nie pracowała. I teraz będzie rozruch sprężarki i zobaczymy, jaką faktycznie, jaką moc pobiera sprężarka. Za ile jesteśmy w stanie wyprodukować tą ciepłą wodę użytkową. Jeszcze chwilę musimy poczekać. Napięcie to w granicach dwustu dwudziestu voltów. Mierzymy to względem przód. Poszło. Proszę bardzo. Sprężarka ruszyła. Mamy w granicach jeden i trzy dziesiąte ampera. Napięcie dwieście dwadzieścia voltów, jeden i dwie dziesiąte, a więc jesteśmy w granicach trzystu watów pobór energii na godzinę. Przy założeniu, że podgrzewamy, o, teraz już na wyświetlaczu pojawił się symbol pompy ciepła, a więc pompa ciepła pracuje. Przy założeniu, że dziesięć godzin agregat pracuje, dziesięć razy trzysta watów, to mamy trzy tysiące watów, czyli trzy kilowatogodziny, czyli za trzy złote mamy wyprodukowane dwieście litrów wody o temperaturze w granicach pięćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza, bo S H P podgrzewa wodę do sześćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza. Pozdrawiam serdecznie i zapraszamy.